Wirtualne studio RDK. Z pasją o kulturze.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w naszym wirtualnym studiu. Dzisiaj naszym gościem jest Michał Fabiszewski. Witamy Cię, Michale.
Dzień dobry. Miło, dziękuję za zaproszenie.
My się cieszymy, że przyjąłeś nasze zaproszenie. Ja tu tylko wspomnę, że Michał jest laureatem wielu konkursów fotograficznych, w tym ostatni 13. Międzynarodowy Konkurs Fotografii Narawa 2020, Fotoeko, Międzynarodowy Festiwal Sztuk Wizualnych inspirowanych naturą, który odbywa się w Toruniu, czy też konkursu Związku Polskich Fotografów Przyrody.
No tak, to się zgadza.
Michale, z tego co wiem, fotografujesz głównie przyrodę, tak?
Tak, głównie przyrodę, ewentualnie jak żona mnie zmusi do fotografowania dzieci albo jakiś imienin na imieniny.
Tak. A to powiesz, dlaczego przyrodę wybrałeś, a nie jakieś inne?
Powiem tak, bardzo przez przypadek. W pewnym momencie trafiłem na bardzo fajne zdjęcia makro w internecie, no i zacząłem, tak sobie pomyślałem, mówię, może fajnie by było zobaczyć z bliska, jak te owady wyglądają. No i zacząłem szukać w internecie, jak to wygląda, czy drogi jest aparat. No i zaczynałem bardzo od kompaktowego, bardzo taniego sprzętu, może nie taniego, bardziej takiego nieprofesjonalnego sprzętu z nakładką Raynox i zacząłem też próbować swoich sił w makrofotografii. Później zacząłem fotografować krajobrazy i miałem ciekawy przypadek, wracając już z takiej fotograficznej wyprawy. Wjechałem w jeden lasek, mówię, zobaczę, czy tam można jakieś fajne ujęcie drzew wykonać. No i między tymi drzewami coś stało. Ja zdziwiony byłem i uchyliłem szybę i nawet krzyknąłem: ej, łosiu! Taka śmieszna sytuacja. No i myślałem, że to jeleń, bo tak naprawdę jak się zajmowałem, jak zacząłem fotografować, to nie wiedziałem, że łosie występują w naszych lasach. No i rzeczywiście wystawił łeb łoś, to się okazało, że to był właśnie łoś. No i sfotografowałem go. No i od tego czasu postanowiłem, sobie pomyślałem, że krótkim obiektywem, czyli że po prostu mniejszy ten obiektyw jest i nie ma takiego przybliżenia, to zrobiłem mu przyzwoite zdjęcie. No i od tego tak się zaczęło, że kupiłem teleobiektyw i zacząłem fotografię ptaków i ssaków.
Tak. A czy łatwo w ogóle jest podejść do takich, bo to jednak te dzikie zwierzęta to płochliwe są, mimo tego, że taki łoś, podejrzewam, jest dosyć dużym zwierzem, to chyba trudno jest podejść do takich zwierząt, co?
Łoś akurat jest mało płochliwy, ale jeleń bardzo jest czujny. Dziki czy sarny to są już bardzo wyczulone Zwierzęta, które boją się obecności człowieka. Tak naprawdę już nie chodzi o sylwetkę człowieka, ale nawet o sam zapach. Także trzeba też tą technikę poznać poprzez zwracać uwagę na wiatr. Nie musi tak naprawdę wiatr wiać od osoby,
W stronę fotografa, żeby zwierzę...
w stronę fotografa, w twarz fotografa, żeby podejść takie zwierzę, a najlepiej tak naprawdę to i tak zbudować czatownię i siedzieć i czatować, tak potocznie to.
Czasami pewnie nierzadko kilka godzin, tak? Czy...
No, nieraz cały dzień nawet wystarczy, tak.
Tak?
Także
Żeby na przykład takie ujęcie zdobyć, to... Znaczy tutaj jest akurat ptak, ale
to zdjęcie akurat udało się tak naprawdę przez przypadek. Jestem bardzo zadowolony z tego ujęcia. Fotografuję na pewnym stawie około 8 lat i prowadziłem nagrania do spotkań z ekologią w TVP Bydgoszcz i TV Toruń. I był kręcony odcinek i w tym momencie przez kilka lat fotografowałem, akurat to jest jeden z moich ulubionych gatunków perkoz zausznik, fotografowałem go bardzo wiele, wiele czasu. I jak już tak naprawdę wracałem, już było zachodzące słońce, już było praktycznie ciemno, nawet widać na tym zdjęciu, że już tło jest ciemne, tylko promyki słońca padają na taflę wody, bo tak zawsze jest. Perkos tak bardzo dziwnie się zachował, dziwnie, no, po prostu się pluskał w tej wodzie. No i udało mi się sfotografować takie zdjęcie. Co jest jeszcze ciekawostką, miałem już rozładowaną baterię, także wyciągałem, żeby wykonać to zdjęcie, to wyciągałem akumulatorek i wkładałem, bo było to tak można powiedzieć jeszcze tak, ta końcówka była tej mocy akumulatora i tak właśnie wyciągałem i robiłem jedno zdjęcie i wkładałem, także
te 2% można było do... Czyli czasami się siedzi kilka godzin, a czasami wystarczy jedna chwila, żeby złapać takie ujęcie.
to się zgadza. No, tylko mogę żałować, że nie miałem, że miałem rozładowany akumulator, bo podejrzewam, że więcej ciekawszych zdjęć bym zrobił może.
Tak? A czy miałeś jakieś przygody z takimi dzikimi zwierzętami? To znaczy, wiem, widziałem twoje zdjęcie, państwo później zobaczą piękne zdjęcie dzika.
Tak. W trakcie rykowiska wchodziłem w taką łąkę, która była mocno zarośnięta i wiem, że zawsze tam w rykowisko były tam te jelenie. No i wiele razy tam wchodziłem i zawsze te jelenie były, a w tego dnia akurat nie było, ale jak wszedłem na tą łąkę, to zobaczyłem około 15 dzików, gdzie buchtowały, żerowały. I ja byłem w stroju 3D, czyli strój 3D to
No właśnie, może wyjaśnij dla naszych widzów, co to jest.
są to liście poprzeszywane, takie sztuczne liście z materiału i rozpływa się sylwetka. No i dodatkowo kominiarka, na to jeszcze w tym 3D była taka też kominiarka druga, także byłem bardzo dobrze zamaskowany i to była... Wyglądałem jak krzak. No i wszedłem i akurat te dziki sobie buchtowały. No i jeden prawdopodobnie poczuł zapach, ale go na tyle zaciekawił, że zaczął podchodzić w moją stronę. No i fotografując z tego napięcia robiłem zdjęcia. No ale w obiektywie przez wizjer aparatu widziałem, że coraz bliżej się tak naprawdę pojawia się ten dzik. Także w pewnym momencie nie miałem możliwości ostrzenia, czyli w obiektywie jest minimalna łapanie ostrości w obiektywie, czyli tak naprawdę przy takim długim obiektywie nie złapie się punktu, tylko dopiero około 2 metrów.
Tak.
Czyli akurat wtedy miałem obiektyw, że około 2 metrów, 2,5 metra czy 3 chyba miałem minimalną ostrość, no to ja już nie mogłem ostrzyć, czyli tak naprawdę dzik był ode mnie około 2-3 metrów.
Rozpędzony.
Nie rozpędzony, szedł w moją stronę, no i zawsze mam zakodowane w głowie, że jeżeli dzik atakuje, ale rzadko tak naprawdę robi, on tylko wtedy atakuje, jeżeli ma pasiaki tak naprawdę, czyli małe potomstwo.
Tak? Tak, tak, młody.
Ale i tak, i tak podświadomości, no to jest jednak, to zwierzę jest, czuję się przed nim respekt. No i zacząłem się rozglądać, gdzie są tak naprawdę gdzieś drzewa, żeby wskoczyć na te drzewo. No ale nigdzie nie było. Akurat to były takie właśnie cienkie drzewa, także jakbym wszedł, a dość trochę ważę, także na pewno by się złamało pode mną, także 15 dzików jakby się stratowało, by zaczęło biec na mnie, to bym mógł już tutaj nie siedzieć. No ale udało się, jak wykonałem te zdjęcia, to już poprzez tak naprawdę niechęć, żeby się zbliżały bliżej, no to po prostu wstałem i pokazałem, że jestem człowiekiem, także dziki uciekły, ale i tak ponownie wróciły zaraz.
Tak.
Także, ale już wtedy już nie tak blisko, także spokojnie sobie patrzyłem, jak one sobie żerują, już nie wykonywałem zdjęć, bo już były w takich, można powiedzieć, że gęstwinach.
Tak. Wiem, że jesteś z naszych stron. Czy może zdradziłbyś jakieś miejsca, które są warte polecenia u nas dla kogoś, kto się chciałby zająć fotografią?
Gdzie warto pójść, gdzie takie zwierzęta najczęściej można zaobserwować?
No, zgadza się, jestem z Wąpielska. I powiem tak, no najlepiej to zależy, tak? Mamy bardzo piękne, piękne lasy. No ja znam najbardziej lasy właśnie w okolicach Wąpielska, czyli można powiedzieć Łemkowiznę, Łapinusz, tam głównie fotografuję.
Tak.
Pięknymi terenami to jest...
Czyli większość twojej fotografii to są z naszych okolic, tak? Fotografie.
Tak, to głównie fotografuję maksymalnie 20 km od miejsca zamieszkania.
O, super.
Czyli tak naprawdę nie szukam i naprawdę jak się nie zajmowałem tym, to nie wiedziałem, że tyle gatunków jest wkoło nas, tych mniejszych braci.
Tak.
Na stawie, gdzie fotografuję, ja sfotografowałem około 80 gatunków.
A to przy okazji się też nauczyłeś o nich zaczynając fotografię, bo pewnie wcześniej nie wiedziałeś, że istnieją takie czy inne gatunki.
Dokładnie, tak. Tak, dokładnie. Także już teraz nawet kiedyś na prelekcji zostałem zapytany, czy znam wszystkie ptaki, które fotografuję. Raczej tak. Nie, już się bardzo rzadko zdarza, że jeżeli ptak któryś przylatuje z zagranicy albo z Afryki, z Azji, bo też są takie przypadki, no to rzeczywiście w takich ptaków się nie znam. Tak jak na przykład sfotografowałem, ale bardzo dużo osób sfotografowało. Pierwsze stwierdzenie było w Polsce, w miejscowości Windunga, pod Włocławkiem i z Afryki.
A skąd to ptak? Z Afryki.
I to była białorzytka saharyjska.
I to u nas, niedaleko, pod Włocławkiem.
No, dokładnie.
No to fajnie. A jeszcze tak na koniec chciałbym się ciebie spytać, czy ktoś, kto chciałby się zająć taką fotografią przyrody, tak jak ty to robisz, od czego zacząć, od jakiego sprzętu, co ty byś polecał? Bo wiem, że też prowadziłeś zajęcia, tak?
Tak, prowadziłem zajęcia.
Fotografii. Czy dalej prowadzisz? Znaczy wiadomo, teraz jest COVID, ale tak.
No w tym momencie jest pandemia, dokładnie. Prowadziłem zajęcia szkolne w gminie Wąpielsk dla dzieci. Prowadziłem w muzeum w Rypinie i prowadziłem, bo jestem absolwentem zespołu szkół numer 2 w Rypinie.
Ekonomika tak zwana.
Ekonomika, tak, dokładnie. Także tam też prowadziłem zajęcia dla dzieci.
I dużo, dużo, dużo chętnych miałeś na takie zajęcia?
No, w gminie Wąpielsk to były wszystkie dzieci tak naprawdę.
No to super.
Powiem tak, no, co roku jest to bez sensu robienia, no bo te dzieci się pojawiają te same i może to być nudne dla nich, ale myślę, że taki cykl co 3-4 lata warto zrobić ze względu na to, że to są nowe osoby i tak naprawdę jeżeli my teraz im przekażemy ten szacunek do przyrody, to będą bardziej tak naprawdę bardziej wrażliwe, dokładnie.
Warto zrobić. Bardziej może wrażliwe, nie wiem. Tak. A jeszcze jedno pytanie. Jaki byś sprzęt polecał, znaczy zaczynającemu, komuś, kto się interesuje fotografią przyrody i dopiero zaczyna, to co byś polecał, jak zacząć?
Ja tak naprawdę, jeżeli bym zaczynał teraz, to bym zaczął tak naprawdę od lornetki. To jest najważniejsze, żeby poznać tak naprawdę, gdzie te ptaki się pojawiają. Jeżeli ptaki, to zakupić przewodnik, atlas ptaków.
Trochę się pouczyć.
Dokładnie. Ja też się tego uczyłem i tak naprawdę dużo fotografuję zdjęć w akcji, wykonuję, czyli jak ptaki latają, ale tak naprawdę to nie jest tak, że to jest łut szczęścia, tylko to jest moja wiedza, czyli ja już wiem, kiedy kaczka będzie odlatywała.
Tak.
Także to akurat po tym zachowaniu już widać.
To pomaga. To znaczy wiedza o tych zwierzętach pomaga zrobić piękne zdjęcie, bo wiesz, kiedy będzie leciało tam, nie wiem, zdobyć jedzenie, czy.
Dokładnie. Dokładnie, tak.
Za chwilę zobaczą Państwo kilka pięknych zdjęć Michała. Może Michale byś opowiedział nam troszkę o tych zdjęciach.
O zdjęciach to można dużo opowiadać, ale myślę, że takie dość ciekawe historie opowiem, które są związane z fotografowaniem ptaków. Jedną miałem taką, myślę, że najfajniejsza i taka najbardziej trudna była to do wykonania fotografia. Było to zdjęcie noclegowiska żurawi. Sprawdzając teren, zobaczyłem, że żurawie lądują na lodzie.
Czyli zimą.
Zimą, dokładnie. I to była, akurat to było w 2017 roku, jak dobrze kojarzę. Było to minus 20 stopni wtedy przychodził ten mróz. I tak sobie pomyślałem, że fajnie by było wykonać zdjęcie przy takim dość siarczystym mrozie żurawie. Ale one stały na lodzie i na takim dość dużym rozlewisku, ale już było i tak ten lód był mocno był gruby, także nie bałem się. No i zastanawiałem się, jak do nich, jak je sfotografować. Tym bardziej, że lód będzie dość jasny, bo będzie księżyc świecił. Więc wpadłem na pomysł, żeby sfotografować, żeby zastosować technikę na dzika. Czyli ja dzika fotografowałem, a teraz ja się przebieram za dzika. No ale na dzika, czyli iść na czworaka i podejść, po prostu zamaskować się i podejść do tych żurawi na właśnie zamaskowany na czworaka do dzika, ale wpadłem na, po prostu stwierdziłem, że jak będę szedł po lodzie, to nie dość, że kolana, bo to dość duży kawałek było trzeba przejść, około 500 metrów, więc stwierdziłem, że odmrożę sobie ręce i nogi i kolana.
Więc wpadłem na pomysł, żeby przejechać to na sankach. I rzeczywiście córki sanki rozebrałem, bo miała oparcie, rozebrałem sobie wieczorem te sanki. Później się położyłem, pojechałem w to miejsce 2-3 godziny przed wschodem, bo jeszcze wtedy było ciemno, i zacząłem sunąć po tych sankach. Dojechałem do tego miejsca i się okazało, że żurawi nie ma. Ale w pewnym momencie kilka żurawi zaczęło się odzywać i trochę dalej. I zacząłem sunąć się jeszcze dalej. I nieświadomy tego przejechałem przez tymi sankami przejechałem przez rzekę zamarzniętą Rypinicę. No i akurat udało mi się przejechać przez tą rzekę. Dojechałem właśnie na tych sankach do drzewa, bo mniej więcej wiedziałem, gdzie one mogą być. I rzeczywiście one, dobrze wytypowałem to miejsce, no ale jak już się rozkładałem, już chciałem usiąść, no to wpadłem do wody. Akurat wtedy przy drzewie był kruchszy ten lód i nogą wpadłem, no ale nic się tak naprawdę nie stało, bo przy minus 20 stopniach to nagawka szybko zamarzła i nie było mi zimno, także to była dość ciekawa historia.
Tak.
Też wykonuję zdjęcia tak naprawdę też poprzez aparat, ale też i poprzez głowę, czyli najpierw sobie wymyślam jakieś ujęcie, a później je wykonuję aparatem. No i właśnie znalazłem miejsce, gdzie czaple żerują, siwe i białe, i były ulewy.
Tak.
No i wpadłem na pomysł, żeby wykonać zdjęcie czapli w takiej naprawdę ulewie. I rzeczywiście pojechałem tam, w czatowni siedziałem i trwało to tak naprawdę przez tydzień, przez półtora tygodnia próbowałem zrobić zdjęcie takie, które bym był zadowolony. Bo tak, jak padał deszcz, to nie było czapli. Jak były czaple, to nie było deszczu. Albo kropiło i tak było, ciężko było wykonać to zdjęcie. No i w pewnym momencie naprawdę taka burza przeszła, także ja byłem zamoczony w wodzie do pasa i wichura się zerwała i zaczęło naprawdę lać, także około 10 metrów widziałem tak naprawdę, co było przede mną.
Tak.
Także akurat w tym momencie czaple wylądowały, jedna w sumie czapla wylądowała i się zastanawiałem, bo były grzmoty, był deszcz i się zastanawiałem, czy chronić aparat i wracać do domu, czy zostać i fotografować. No stwierdziłem, że wracam do domu. Ale wystawiając obiektyw już wychodząc z czatowni, stwierdziłem, że to jest bardzo głupi pomysł, bo bym zamoczył aparat. No i także wstawiłem znowu aparat do okienka, w którym gdzie powinien znajdować się obiektyw. No i zacząłem fotografować tą czaplę, z której też jestem zadowolony.
Super. To, a tak jeszcze pytanie poza fotografią, czy masz jakieś inne pasje?
Nie, poza fotografią tak naprawdę mnie to tylko fotografia pochłonęła i no, także nie mam żadnej innej pasji.
Super. Chcielibyśmy podziękować Tobie za gościnę u nas.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że jak skończy się pandemia, to może u nas byś poprowadził takie zajęcia z fotografii?
Tak, dostałem zaproszenie od organizatorów Eko Majówka. Mamy zrobić wystawę na zewnątrz, na stojakach. I dodatkowo jesteśmy umówieni, że po tej wystawie będzie można spotkać się ze mną, jako będę prowadził prelekcję właśnie w RDK.
Świetnie, świetnie. To mamy nadzieję, że my będziemy Państwa na pewno informować. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy Państwu.